Jest szef wszystkich szefów. Stefan śmieci musiałem wyrzucić, wiesz, obowiązki pana domu, <laughs> tak zwanej Marysi. Co? Sypiemy? No to sypiemy, Stefciu. <laughs> Siemandero, witamy wszystkich na kanale Adi Wejherowo.
Nauka języka włoskiego przed nami.
Tak, włoski się uczymy, bo pogoda typowo włoska, wreszcie słonecznie, wreszcie pięknie. <laughs> Ruszamy sobie na przejażdżkę w tą niedzielę piękną, gdzie wylądujemy jeszcze sami nie wiemy. Na pewno na sam koniec wylądujemy w jakiejś orkiestrze świątecznej pomocy, w jakimś sztabie, żeby gdzieś tam jakąś monetkę drobną na dzieciaczki wrzucić i was również zachęcamy do wsparcia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A my teraz co, mała?
Przed siebie.
Lecimy, nie?
Bella ti amo, te quiero.
Że tak równowagę trzyma, czy pięty sobie depiluje?
Nie, chyba równowagę trzyma.
<laughs> Zawsze tam, gdzie ty. No i siemanko. I witamy was. Chyba z najpiękniejszego deptaku w Polsce. Czyli z
Sopotu.
Smonciaku. <laughs> Zawitaliśmy do Sopotu. Przyjechaliśmy sobie na spacer do Sopotu. Piękna pogoda, niedziela. Połazimy sobie tutaj, zobaczymy, co się dzieje na Sopot. O, no. <laughs> Gdzie w Polsce możesz dorwać facetów gdzie na świecie możesz dorwać facetów z wózkami, nie? Tylko w Polsce. <laughs> Dobra, lecimy sobie na spacer.
Musimy to minąć.
Co? Musimy minąć?
Albo coś.
Zapach słodko-kwaśny mocny?
O Jezus Maria.
<laughs> Nie lubisz?
Aż mnie zemdliło.
Odrzuca? To jest Sopot. Ale to i tak jest tutaj teraz zimno trochę. A co dopiero latem, jak to robi, jak tu jest, nie wiem, chyba stolica bezdomności, bo tu wszyscy na lato się zjeżdżają, bo wiadomo, turystów dużo, można parę ziko wysępić. No, a panowie, taka ładna para tutaj sobie mykają, nie?
Krzysiu.
Takie ci się nie podobają.
Nie, za tanio.
Jerzy Kossak. Odwrót Napoleona spod Moskwy, 1927 rok. Cena wywoławcza 55 tysięcy złotych.
55 tysięcy.
<laughs> Ja pierdzielę, Sopocki dom aukcyjny. Nie podobają ci się takie.
Okej, no. Nie, lepsze z Pepco, nie?
No lepsze.
<laughs> Lepsze z Pepco.
I patrz na tą cenę, ile może mieć?
<laughs> Nie no, wiadomo, za taką cenę to z Pepco można sobie dużo nakupować. <laughs> Jak tu tyle ludzi stoi. Zapieksa XXL 25 ziko. Ciekawe, czy dobre. No właśnie. Ło. Nie, wyglądają świetnie. Fajnie wyglądają. Zobaczymy, jak gdzieś tam coś zgłodniejemy, a nie trafimy czegoś innego. To co myślisz o takiej zapieksie?
Jestem na tak.
Być nad morzem i zapieksy nie wciągnąć, to był lekki grzech, nie? Trochę ludzi łazi. Trochę ludzi łazi. Zaraz ten krzywy domek. Najsłynniejszy w całej Polsce, nie? To chyba nigdzie takiego drugiego nie ma, prawda?
Nie ma.
Krzywego domka.
No fajny on jest.
No fajnie, nie? Wygląda mega fajnie. A zobacz, jak na kamerze fajnie na ujęciu, nie? Wygląda. <laughs> Dobra, lecimy tam, w kierunku Sopockiego Mola. Takie bardziej pizzerinki chyba panie robią, no. A tu też jest ludzi mnóstwo w środku. No pewnie, jaka kolejka. Co? <laughs>
No. Strasznie dużo.
Zanim my tu dojdziemy gdziekolwiek, a znajdziemy sobie pomysły smakowe w Sopocie, to ja nie wiem, czy my z powrotem się doczołgamy. Będzie jak tydzień temu. Pół godzinki dla słoninki, nie? Ale to fajnie wygląda. Ale no fajnie wygląda, jak jest pogoda. A dzisiaj chyba pierwszy raz od jakiego długiego czasu. Ci nas śledzą, ty. Normalnie oni nas śledzą. Od jakiego długiego czasu, że takie słoneczko wyszło, bo ciągle pada, ciągle deszcz, śnieg. W ogóle, nie, kochanie?
Tak.
Zimno ci?
Nie.
No ja myślałem, bo tak zamilkłaś. Coś usłyszeliśmy jakieś dźwięki orkiestrowe. Piękny jest, generalnie Sopot jest piękny. Podoba ci się Sopot?
Tak, bardzo.
Bardzo. I się wcale nie dziwię, że jako taka miejscowość letniskowa, uzdrowiskowa, no, że jest tak uznawana naprawdę wśród odwiedzających, wśród turystów, bo jest przepięknie.
Ma jakiś klimat, nie?
O, strażacy, scena, petarda.
Mimo wielu lat nie spotkali nas twarzą w twarz.
Fajne są takie karuzele, co?
Chcesz siąść? <laughs> Chcesz pojechać? No co, możesz się karnąć przecież.
Nie, za 30 lat może.
<laughs> No wsiadaj, nie wstydź się.
Nie! No co ty, no nie. Ale kusi, kusi, kusi.
No ja wiem, że cię kusi, już stanęło. No widzisz, specjalnie dla ciebie się zatrzymało.
Jak ja byłam malutka, nie było takich cudów. <laughs> Może dlatego tak jest.
<laughs> Jak ja byłem malutki. <laughs> Zresztą ja nie byłem nigdy malutki. <laughs>
To jeszcze nie wynaleźli karuzeli. <laughs>
Chociaż na łyżwy spróbuj.
Jak byłeś malutki, to lodowiska już były?
<laughs> To na jeziorze jeździliśmy, nie na takich lodowiskach. No
Wiedziałam, że nie było. Wiedziałam, że nie było.
Wiecie, co jest najfajniejsze o tej porze roku na molo? O naprawdę.
Darmowy wstęp.
<laughs> No właśnie, darmowy wstęp. To jest atrakcja niesamowita, że nie trzeba kurę bulić pęgi. O, ale rozmawiałem na przykład z dekoratorem wnętrz umysłu, którego serdecznie pozdrawiam, Kamila, i on wiedział, co to jest pęga, a kumple z całej Polski nie słyszeli takiego określenia z tego filmu.
Bo oni pęgi nigdy nie mieli.
No może nie mieli nigdy pęgi. Patrzcie, ile tu ludzi łazi. Tu by nawet i mógł jeszcze coś poszaleć z wykrywaczem, ale na molo jest naprawdę, są tłumy. Pięknie. Ile ich tu jest, nie?
O, Głodomor.
A ja, one wyczaiły tutaj moment, wiesz, że ludzie przychodzą, może jakiegoś chlebka sypną, czy jakiegoś ziarenka.
Chlebka? Zobacz, co tutaj jest.
Co?
Ugotowany pęczak.
Aha, faktycznie.
No.
Kasza pęczak.
Tak.
A nie zauważyłem tego. No to one tutaj mają kurę ucztę. Dlatego.
To łaska za zdjęcie.
Co łaska za zdjęcie. A jak wywołujecie?
Słucham?
Jak wywołujecie?
No bo to jest Polaroid pewnie, co? Czy jak? A, taki tylko tak, okej.
Tu jak macie?
Ale fajnie wygląda.
No, fajnie zrobiliście.
Pomysł macie elegancki.
To wasz pomysł?
Dziękuję.
No naprawdę, pomysł macie elegancki.
Super. No, brawa za kreatywność.
Fajny rzut. Masz małe jakieś tam drobniaczki?
Nie mam.
O.
To mogę zrobić nawet za darmo.
Nie, za darmo nie chcemy.
To
Za darmo nie chcemy.
No.
Skombinujemy najwyżej, to przyjdziemy tutaj gdzieś ten. A jest tam bankomatu nie ma, nie?
Tam bankomat trochę dalej jest.
Piątkę znaleźliśmy. Ciach, ale sesję mamy.
No. <laughs>
<laughs> Petarda. Zaraz zobaczymy, jak my na tym wyjdziemy. O kurde, ale super.
Kurde, aż żałuję, że nie mam ten.
Ale pięknie. Pokaż mała, ale fajnie to wyszło.
A słuchajcie, a wymienicie sobie euro?
No tak.
No tak.
<laughs> O, skąd ty masz euro? Ale trzymaj ten.
Czekaj, bo ja mam gdzieś jakieś euro.
O, ale chłopaki, mega mistrzostwo. Piąteczka. Zapraszam was serdecznie na kanał Adi Wejherowo na YouTubie. Tam trochę ponagrywam, to będziecie z tą akcją. Ale to jest petarda. <laughs> Spotkanie widzów, także fajnie. Pozdrówki, nie? Pozdrawiajcie szybciutko. Mama jaka uśmiechnięta, zała mama gdzieś się tam skitrała. Pozdrowionka, także fajnie, bardzo wam dziękujemy. Wszystkiego dobrego, miłej niedzieli, trzymajcie się, hejo. <laughs> Takie jaja na molo w Sopocie, nie? Ale to zawsze, zawsze miłe, zawsze pozytywne, prawda?
I trochę krępujące za każdym razem.
Trochę krępujące, ale to trzeba się przyzwyczajać pomału. Trzeba się pomału przyzwyczajać. I zaklinacz węży. <laughs> Ale marina jest pusta, nie? Przecież wiesz, tak jak patrzyliśmy w Jastarni, te wszystkie jachty, które zapakowane były, gdzieś tam stały, a tutaj parę, cztery, dokładnie cztery, pięć. Pięć jachtów jakiś jeszcze stoi, może to jacyś zimowi podróżnicy. Jesteśmy zaraz na końcu mola. Zaraz na końcu mola. Ale tu rozmawiamy. Chłopaki naprawdę młode, fajne chłopaki, kreatywne, pomysł na siebie. Jakieś coś wykombinowali, nie?
Tak, no super pomysł, naprawdę.
Petarda. Takie inicjatywy warto wspierać naprawdę. Jeżeli mają pomysł na siebie, potrafią coś zrobić, a przy okazji, wiecie, jakieś parę ziko im wpadnie, nie?
No ja byłam zaskoczona, nie?
No kurę.
Zaskoczyli nas tą drukarką ukrytą i tym wszystkim i to tak szybko poszło.
No. I to wiecie, to nie jest, że jakaś tam cena określona, tylko co łaska i gitara, nie?
Rewelacja. Nie, kto ile? Fajnie.
Fajnie, naprawdę fajnie. Patrzcie, ile tu ludzi chodzi.
Kreatywność przede wszystkim.
Mewki. <laughs> Mewki. Tam w oddali widać Klif Orłowski. Grand Hotel, Sheraton. Piękny zachód słońca. Naprawdę widoki są fajne. Cieszę się, że ta pogoda tak dopisała, że wpadliśmy na tak genialny pomysł. Zresztą, kochanie, twój mąż ma zawsze genialne pomysły, prawda? Mogę się trochę porównać do tych młodych, kreatywnych ludzi.
No. Mogę.
<laughs> Dziękuję ci ślicznie.
Masz zawsze super, bardzo kreatywne, najlepsze pomysły na świecie.
O, no.
Młody człowieku.
<laughs> Dziękuję ci, dziękuję.
Ja mówiłem, że to zaklinacz. O panie, to ty na mnie spojrzałeś? <laughs> Kurde. Nie żadna labamba, nie nic, nie wesołe rytmy, tylko taka muza na molo. <laughs> Zaklinacz, typowy zaklinacz.
Dobra.
Lodowisko? No jak? Nie rozumiem, że śnieg padał i co?
No, że ładnie to było, taka sceneria, ładne lodowisko, wieczór.
No tak, no ze śniegiem to ładnie wygląda.
No, choinka zawsze była taka. Pięknie to było.
A teraz nie jest ładnie? Też jest ładnie.
No pięknie.
Pięknie jest. Bardzo fajny spacerek. Takich masz, ilu takich masz jak my, że <laughs> sami Apache, nie? <laughs>
Nigdy nie wiadomo, może coś w oko wpadnie i jednak Apa się zamieni.
No ja wiem, no ale ja mówię, my to chyba jesteśmy tylko zwykli Apache. Czymś pomóc? Nie, ja tylko patrzę. <laughs> Ale ładne, ładne te wyroby są, naprawdę przepiękne.
A dziękuję. Nowość na rynku, ten...
Barwiony bursztyn.
Tak.
Ale piękny, nie?
No i w jaki sposób to się robi?
Ciepło, obróbka termiczna, gazy szlachetne, barwnik i wtedy ten kolor dostaje się do środka, nie?
Aha, piękne. Naprawdę, bursztyn w nienaturalnym kolorze, ale cały czas bursztyn, prawda?
Ale w ogóle piękny kolor, nie?
Piękny kolor.
Bardzo ładne, no.
I w ogóle w tym świetle to jest efekt niesamowity. Mi się najbardziej ten motylek podoba. Motylek jest przepiękny.
Pasowałby ci.
Też wielka orkiestra. Mieliśmy się wybrać na bursztyny i znajdywać właśnie takie rzeczy. O, nawet z kotkami są, widziałaś?
Mhm.
<laughs>
Zdjęcie pupila.
Piękne.
Musimy jedną z pieczarkami i jedną z pieczarkami i szynką.
Smaczne są? Samo reklamy nie ma. Zaraz wypróbujemy, czy smaczne, apetycznie wyglądają.
Kolejka też była.
Kolejka też była. Także wróciliśmy i będziemy konsumować.
Ostry, łagodny.
Ja bym poprosił zwykły ketchup.
Czosnek. Hamburger.
Chyba. A ostry jaki jest?
No, Tortex albo Fanex.
Nie, to zwykły ketchup. Nie, tam ostry to nie, na razie. <laughs> Ostrego nie będę brał, nie będę tu przesadzał. Posmakujemy tak.
To dziękujemy.
Dziękuję, chusteczki jak
Dziękujemy, wszystkiego dobrego.
To wezmę jedną w razie, jakby to się przytrafiło. Dzięki bardzo. Dziękujemy, do widzenia.
Ja już ugryzłem, ale wam powiem, no mała smakuj szybciutko na światełku.
Ja wiem, że przy jedzeniu się nie gada, ale
Dobra.
ja wam powiem, taktyczna zapieksa zawsze jest dobra. A ram dam dam dimi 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 dam, a ram dam dam, a mniam mniam mniam, mniam mniam mniam, ostatni kęs.
Barty, twoja ulubiona piosenka.
A ram zam zam dimi dimi dimi, ram zam zam. Tunel donikąd, to znaczy nie, już do wyjścia, do opuszczenia Monciaka. Skończyliśmy sobie nasz spacerek po kurorcie uzdrowiskowym Sopot. A teraz lecimy zobaczyć na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy w nasze rewiry, prawda? Dobra, przy jedzeniu się nie gada.
Pełnią buzią się nie mówi.
<laughs> Okej, ale naleśnikarnię to by jeszcze zaliczył. Co?
Nie.
Nie?
Ale
Ale co?
pijalnie czekolady to tak.
Pijalnie czekolady. No i znowu widzicie, co ja mam z tą moją małżowinką. Weź i teraz to skombinuj pijalnię czekolady. Jak tu wsietko idzie.
I jak?
Dzień dobry.
Wróciliwy? Licytujcie, tatuaże poszły właśnie za 450, nie, za 510 zł.
A jak szefowa, jak w ogóle jest?
Jest rewelacja.
Tak? Tak?
Pięknie, cudownie. Zobacz, jaki tutaj jest kochani.
Jaki śliczny, nie?
Właśnie, teraz nie wiadomo, czy o psie, czy o panu mówią.
Ile kosztował wylicytowany?
A co, był na sprzedaż?
Ale no już kilkanaście osób z nim zdjęcie sobie zrobiło na rękach.
<laughs>
Trzeba było z puszką chodzić.
Ale jak Anetka? Dobrze?
Super, bardzo fajnie.
Tak? No to fajnie.
Do 20 jesteśmy.
Dobra, okej.
Także do 20 można przychodzić.
Idzie Michael Jordan z Gościcina. <laughs> Siema sołtys.
Cześć, cześć, cześć.
Siema byku.
Gościcina też zbierała pierwszy raz.
Tak?
Udało się.
A co tu masz? A to jest taka specjalna puszka, tak?
A to Ewa
<laughs>
Nie, ale jak na pierwszy raz bomba, tak?
Tak?
Udało się przez parę godzin, 2,5. Fajnie było.
No to super, my idziemy teraz też zerknąć. Zobacz, i gwiazda wieczoru się zrobiła.
To jest ciężka sprawa. No i co? Zaczynamy standardowo.
Ja chcę tego gofera.
Dobry. Obiecałam, że będę.
Ja chcę tego gofera.
Tak.
Tego najlepszego.
Piękną rzecz, to się będzie pięknie komponować na stole.
Gdzie jest jakaś puszka czy coś? O, tu jest. Już.
Nie wiadomo, czy się A.
Mała, bierz gofra.
Ja też poproszę, ja też.
Tego drugiego finału, którą dostaliśmy z Warszawy właśnie na licytację.
Sobie nie odmówię.
Ciepłego.
Dorzucam to do tego.
Do puszeczki.
Robimy ładny zestawik i koszulkę.
Ale pyszne.
I zaczynamy od 10 zł.
Najsmaczniejsze.
To są richtig Waffeleisen? Nie, bo Waffeleisen to miały być serduszka. Jo, ale te są też pyszne. Dziękujemy.
Bardzo ładnie. To mamy 500 zł po raz pierwszy.
No jo, idź się przywitać, no.
500 zł po raz drugi. Batalion Dowodzenia Marynarki Wojennej przekazuje.
A się idzie witać, no.
500 zł po raz drugi.
Szefowa to szefowa się wita. A ja tylko
600! 600 zł
GoPro dostałem.
sam szef licytuje, ale został
<laughs> Konferencjer. Akurat mój kolega Piotr, co ze mną do klasy chodził, jest tutaj konferencjerem.
Słuchajcie, razem ze mną jest... Dobra, słuchajcie, słuchajcie. Razem ze mną jest, słuchajcie, oczywiście Marmolada, jak widać, Marmolada jest sobą.
No. <laughs> I będzie prowadził licytację na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Słuchajcie, ona mimo tego, że jest sową, ma dosyć słaby wzrok, więc słuchajcie, ja troszeczkę pomogę, żeby się rozejrzała.
Nie wiem, czy mnie słychać, bo jest tak głośno, ale Piotr mówi, że są naprawdę mega fajne rzeczy, mega fajne do wygrania, do wylicytowania na szczytny cel, fajne, fajne gadżety, także...
Trochę z tamtej strony, trochę tam, trochę tam. Przepraszam, okej, trochę z tamtej strony, dokładnie. I tak jak powiedziałem, słuchajcie, z Marmoladą zrobimy...
Adi obiecał, że wylicytuje najdroższy voucher, także liczymy na niego.
No.
Ale patrz do przodu, okej?
Voucher. <laughs>
Ale...
750, 800.
Jest 8.
O, idziemy ostro, 800 zł.
850.
800, 900.
9.
Wojtek Kuziel idzie 1000.
1000.
1000.
Pierwszy 1000.
Wow, wow, ale się... Czekajcie, to był voucher o
Ale walka, nie?
1000 złotych.
wartości... Voucher o wartości 200 zł to był?
Ale ja myślę, że bractwo kurkowe coś dołoży do tego, jeszcze jakieś granaty albo coś, nie?
Ale ten kur! Będzie uroczyste wręczenie na szkło, ja daję 350.
O, proszę bardzo, 350. My już jesteśmy w telewizji.
O, Adi dał, widzisz, Adi dał 400, nie.
To ja nie, ale Artur, proszę, 350, no pan musi być w tej telewizji.
Kurde, mam w telewizji wystąpić.
Adrian się pcha, ma parcie na szkło, to widać.
Naprawdę. Czekamy na więcej.
Nawet ma je ze sobą.
Tak jest, tak jest.
Aha, właśnie, i teraz czy wygra, nie wiadomo. Bo na razie jest 350 zł po raz pierwszy dla...
Nie, 400.
400?
400 już jest.
400, tak, tak, przebił cię.
O, proszę bardzo.
O, kochany!
Chyba ciebie nie zobaczymy.
No kurde, chcę iść do telewizji, nie?
Jak to nie? 450 zł ja daję, no jak?
Naprawdę?
Hello.
Zaszalałeś.
500.
500!
500, ale ma parcie, ale ma parcie.
Czyżby kolejny rekord nam tutaj rósł? Także naprawdę dużo atrakcji.
Petarda.
Zapraszamy na scenę.
Zapraszamy na scenę w takim razie.
I kto wygrał? I kto jest lepszy? <laughs> Super.
Telewizja od kuchni.
Ale fajnie.
Serdecznie gratulacje.
Dziękuję ślicznie, dziękuję ślicznie.
Gratulujemy.
Super, dzięki, dzięki.
Bardzo prosiłem.
Ale petarda, no oj, rewelacja.
Będzie miło się oglądać w normalnej telewizji.
Dziękuję, jest petarda po całości. Fajnie, że się udało, dziękuję ślicznie. Widziałeś, kto wygrał?
Kto da więcej?
Idziemy. <laughs>
50 zł po raz pierwszy.
Są trzy rzeczy, to jest naprawdę drogocenne.
I wygraliśmy.
Rubinowy lifting twarzy plus zabieg pielęgnujący na brodzie, a do tego pielęgnacja włosów, zadbanie fryzjerskie, cela ciała.
Teraz będziemy już w prawdziwej telewizji. Naprawdę typowo telewizja, typowo radio TTM Wejherowska, także będę miał okazję zobaczyć,
Także jest
Cała góra, czyli jest twarz, są włosy.
jak to wszystko wygląda. Petarda, ja tam jestem zadowolony.
Na mnie trafstar, bo zna moje przeznaczenie. Tu King, cztery korony, wjeżdżamy na beat. Szukając mamony, czy to będzie hit. Wybij to z głowy, bo to jest zabawa, nie song wiralowy. Tu King, cztery korony, wjeżdżamy na beat. Szukając mamony, czy to będzie hit. Wybij Z głowy, bo to jest zabawa, nie song wiralowy, ej. Robimy ten rap, dziś łączymy nasze style. Stara, młoda szkoła rapu nie pogryzie, a zabije. Wiemy kto z kim gdzie.
Słuchajcie, wielki szacunek dla wszystkich strażaków tutaj z naszych okolic i z całego świata. Wielkie brawa dla strażaków, moi drodzy, wszyscy! Słyszysz alarm, słyszysz syren, głośne wycie. Ubrani odważnie, czekamy na ich przybycie. Niech ich bohaterska postawa będzie hołdem wszystkim strażakom na świecie, niech Tu ma honor, męstwo, nadzwyczajna też odwaga.
sława rośnie.
Jednostka Wejherowie, biało-czerwona flaga. Ochotnicza straż pożarna to jest poświęcenie, bo nikt ich nie zmusza, tylko spełniają marzenie. Słyszysz alarm, słyszysz syren, głośne wycie. Ubrani odważnie, czekamy na ich przybycie. Niech ich bohaterska postawa będzie hołdem wszystkim strażakom na świecie, niech sława rośnie.
Stefan Telefan, Stefan Telefan, ogon w górę. Stefan, masz rację, to była dzisiaj zarąbista petarda, naprawdę zarąbista petarda ten dzisiejszy dzionek. Już, Dolinka Rozkoszy oczywiście wlatuje. Kochani, <laughs> kończę tradycyjnie w swojej tajnej bazie garażowej, ale dzień petarda, taki dzionek, fajny spacer, mega udany, <laughs> Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Nigdy bym w życiu się tego nie spodziewał, że pomagając, wpłacając pieniążki na tak szczytny cel, jestem w stanie zrealizować jedno ze swoich największych marzeń, czyli dzień w telewizji, w radiu, zobaczyć, jak to wygląda od kuchni. No totalna petarda, jestem tak zajarany. <laughs> Teraz już tylko na chatę odpoczywać, tyle wrażeń. Zaraz wejdę pewnie na swoją kanapę, to i ciśnienie spadnie i zaraz będzie, wiecie, <laughs> może Komarenko się włączy, ale to nic. Jak wam się ten filmik podobał, to oczywiście dajecie łapkę w górę. Dla wszystkich, którzy nie subskrybują, przypominam o włączeniu subskrypcji, włączeniu dzwoneczka, żeby być na bieżąco. I co? Widzimy się na następnym odcinku, nie? Nara i do zobaczyska. Trzymajcie się, hejo!